Czołem, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Galzag i zapraszam na kolejny odcinek kampanii Mateng w Total War Trzech Królestwach. Wiecie, co się zapewne stało w poprzednim odcinku? No to się stało, że mamy trzy królestwa pretendujące do tronu. Rzecz w tym, że ja też jestem królestwem, tylko że tak zepchnęli mnie totalnie na północ, oni się tutaj w środku biją. Ja jestem na północy i zajmuję tak jakby ziemię <laughs> na własną rękę. What the heck, patrzcie, co tu się stało. Gu Ruilan, tutaj ta frakcja się pojawiła. Wbili, co nie wiem, co oni w ogóle jakieś dziwne rzeczy robią. Tu jakiś fragment, tu jakiś fragment. Co to w ogóle za państwo? Rzecz w tym, że tak. No ja mam całkiem przyzwoitego wasala, tylko ja nie wiem, jak tu się miałbym stać pretendentem. Chyba już nie mogę, bo... Czekajcie, patrzcie na to. Nie postaci, gdzie to było? Patrzcie, no zapomniałem. O, tutaj, no właśnie. Pretendują do tronu cesarskiego trzy frakcje. Rzecz w tym, że ja nie mogę. Ja nie pretenduję. Nie wiem, jak mam zrobić, żeby stać się pretendentem. No nie wiem, trudno powiedzieć. Ale no powiem szczerze, na razie po prostu machnę na to ręką, bo i tak, tak czy inaczej, co by się nie działo, musimy dokończyć tutaj ekspansję, zająć całą północ. Niech się tam Chiny jednoczą pod jakimkolwiek berłem. Jeżeli my będziemy mieli północ, oprzemy się na górach i na żółtej rzece, to tak naprawdę nic nas tutaj nie ruszy. I możemy sobie spokojnie być odrębnym państwem. Nie ma problemu, jak dla mnie. Więc cóż, no po prostu kontynuujemy naszą misję. Czekajcie, jeszcze tu może pozamieniam trochę oddziały <clears throat> i wrzucę coś bardziej elitarnego.
精 力充沛，如获新生。
Tu widzę, że nie bardzo mogę. <clears throat> Wybaczcie, jestem trochę zachrypnięty, wczesna pora.
身心再 度融为 一体。
To mogę pozamieniać na coś bardziej elitarnego? Też nie szczególnie, nie w każdej armii to zrobię. Ale no nic, no nic. Tutaj coś się pojawiło. Tych gości chciałbym przerzucić na północ bardziej i uderzyć właśnie tam na ten Yanmen i ostatecznie zamknąć sprawę z tamtą frakcją.
千层波浪充实序言。
Więc tu się jeszcze troszeczkę doregenerujemy. Oddajmy turę tymczasem. No i cóż, okej, tu źle. Dwie armie, wow. Przy czym jedna jest mocno obita. No, teoretycznie szanse są troszeczkę na naszą korzyść. Dobra, zagrajmy tą bitwę. Warto byłoby to wygrać, chociaż nie wiem, czy to jest wykonalne, bo tym razem to chyba przewaga liczebna jest po stronie przeciwnika. Więc może być ciężko. Ostatnio nam kawaleria i ta duża ilość strzelania uratowały tyłek.
Ale czy zdołamy powtórzyć ten manewr? Nie wiem. W każdym razie cięcie, bo to chwilę potrwa.
重任 在肩，舍命奋战。
Dobra, zaczynamy starcie. No, teoretycznie trochę nas jest, ale przeciwnika <laughs> też nie brakuje, więc na szczęście mam te bardziej elitarne jednostki piechoty, nie te słabe włócznie, więc mam nadzieję, że jakoś tutaj zdołamy się utrzymać, choć w dalszym ciągu może być to w jakimś stopniu problematyczne. No dobra. Ustawimy się tak trochę pod skosem. Chociaż w sumie ja chyba nie będę do nich podchodził, więc...
长剑准备，做好准备，剑士听命。
Czekajcie. Jeszcze jeden oddział. Dobra.
装铁弩箭，弩手听命。
Strzelanie na drugiej linii. Choć ostatnio ustawienie tego na drugiej linii troszkę nas kosztowało, bo jednak pierwsza linia padła dosyć szybko ze względu na dużą przewagę nieprzyjaciela. No ale to nic. Okej, tu mam jeszcze jakieś strzelanie.
弓箭，
I tu.
准备拔剑。
Dobra, a jeszcze mamy jeden oddział. No okej, on niech sobie stanie... Wybaczcie.
剑士听命。
On niech sobie stanie z tyłu totalnie. Patrzcie na to, mamy jeszcze więcej strzelania, więc możemy się spokojnie ustawić warstwowo. Więc jeżeli padnie pierwsza linia, jak się przeciwnik zajmie linią drugą, to i tak jakoś sobie jeszcze jeden oddział.
长剑在手，
Patrzcie na to.
剑士准备，
Nazbierało się tych łuczników w tej armii. Nawet nie bardzo kontroluję to, jak wiele tego jest. Włócznie oczywiście na sam koniec. One będą oczywiście wspierały w razie co pierwszą linię.
准备好了，准备就绪。
A właściwie nie pierwszą, tylko pierwszą.
听命，举起长矛，鼓起勇气，剑士听命，弓箭准备，剑士准备，骑兵听命，
Żeby nie było. Dobra. Jeszcze jakieś włócznie może tu dodam.
剑士听命，剑兵就位，
Okej, mamy na pewno dwa elitarne oddziały. Powiem szczerze, że ja je chyba wrzucę też na pierwszą linię jakoś tak, żeby utrzymywały trochę może
做好准备，拔剑，剑出鞘，
tą pierwszą linię, bo ona zawsze ma problemy. Dobra, trójeczka tutaj, kawaleria sobie będzie z tej strony jeździła.
好准备，时机已至。
Czwóreczka tutaj. Nie powinniśmy być teraz zmęczeni w tej bitwie. Mamy jeszcze tutaj dowódcę jednego. No i na dwójkę trebusz. Czemu nie? On niech stanie tu na tym wzgórzu, powiedzmy. Przyspieszmy od razu.
又 是一波，敌人援兵正在接近。
W tej bitwie właśnie nie powinniśmy być tak zmęczeni jak w poprzedniej. Więc ta nasza kawaleria powinna sobie radzić lepiej. No oni widzę, że nie zamierzają podchodzić. Czekają na swoje jakby posiłki. Więc może całą tą armię podepchnę trochę do przodu, żeby być w zasięgu trebusza. Czemu nie? Jeszcze. Dobra, ruszyli się.
O nie, nie, trebusz, kurde, kliknąłem nie, <laughs> przez przypadek nie to, co chciałem. No nie szarżujmy aż tak. Już w zasięgu, panowie. Dawać, dawać, dawać. Się kręcą z tymi katapultami, kręcą. Pytanie, czy ja byłbym w stanie moją kawalerią rozjechać całą tamtą armię. To by było mile widziane, powiem szczerze. Ona jest nieliczna, te wszystkie oddziały poobijane. To jest dobre miejsce, tylko że oni się rozejdą zaraz właśnie. <clears throat> To jest pewien problem. Oczywiście wyłączmy skirmish. Spróbujmy ich tam porozjeżdżać. Podchodzą w zasięg. Dobra, niech podchodzą. Tamta armia niech sobie radzi na własną rękę. My tymczasem damy już play i oczywiście się spróbujemy tutaj ustawić.
向前进军！
Tak, żeby ich ścisnąć jakoś. No są poobijani wszyscy. Jeżeli użyją umiejętności... Chociaż nie, on nie ma obniżenia morale. Aj, szkoda.
注意，
Bardzo by się przydało.
骑兵在此，敌军四散而逃，到底是无胆鼠辈。抓紧！
Dobra, zamykamy powoli kleszcze. Oczywiście są już w zasięgu, więc odpowiadamy ogniem.
发时 时准备，
Trebusz także pruje raczej.
给我射击！
Te trebusze są, ich skuteczność jest raczej niewielka.
准 备开战，惩治敌军，使劲杀！骑兵就绪，快快快！动作快点！骑兵听命！我军士卒仓皇逃命，真乃丧家之犬！顽强不屈，骑手就绪，在，望向云端，杀光敌军！骑兵上马，骑兵就绪，准备好冲锋了吗？进军！
Dobra, zobaczymy, czy to się w ogóle uda.
做好准备，速速前进！赶快赶快！
Jak tam z drugiej strony wygląda sytuacja? O, nie najgorzej, nie najgorzej.
时势 已尽，拔剑杀敌！
Ten ostrzał robi masakrycznie dobrą robotę, patrzcie na to.
骑兵注意，加快速度！
Trochę mi się sypie ta jazda.
骑兵在此，加速前进！
Dawać, dawać, cofnijcie się jednak, panowie. To nie jest takie proste, jak z pozoru się wydawało.
骑兵听命，加快脚步！
Ale zajmiemy ich przynajmniej na jakiś czas, nawet jeżeli tego nie wygramy.
加快脚步！杀！
弓箭，时时已尽，拔剑 杀敌。
Ognia w nich, co jest, panowie?
看我取你首级！
Jak tam wygląda sytuacja? Ajajaj, niedobrze, cofnijmy się. Tutaj też nie za dobrze, cofnijmy się.
进军，不要留情！
Milicja z szablami.
准备就绪，
Okej, on ma pasywkę.
注意，注意，加快速度！
Dobra, no muszę latać po mapie, to najgorsze. Chociaż tutaj chyba mamy zwycięstwo. Choć oczywiście nie jest to wcale takie pewne. Musimy podprowadzić tu włócznie.
快快快！
W drugiej linii.
敌军仓皇逃窜，一群懦夫！马军准备，快跑！
Panie. Dobra, dawać szarżę.
骑兵准 备，跑起来！
Kurde, ależ te oddziały się wrąbały strasznie.
快快快！准备就绪，骑兵听命，进军，跑起来！准备好了，
Tam się chyba posypie.
骑兵就绪，
Niedobrze, niedobrze, powiem szczerze.
加快脚步，进攻！
Te łuki jakby się udało chociaż rozjechać, to by było mile widziane.
时时已尽，拔剑 杀敌！
No tu sobie dajemy jakoś radę. O nie, o nie, tutaj sobie nie dajemy rady. Ależ się wbili. Tylko że ja już nie mam amunicji, to jest największy problem.
骑兵上马，
Dawać, dawać, rozjeżdżać ich.
鼓起勇气，骑兵在此，骑兵听命，
Okej, poradziliśmy sobie. Nasz bohater ciągle walczy, nie radzi sobie może najlepiej, ale zasadniczo rozjeżdżamy tą armię.
时机已至。
Zostanie tylko trochę piechoty. Bo grunt to rozjechać właśnie to strzelanie, które już się sypie, już się rozpada.
敌军四散而逃，到 底是无胆 鼠辈。
Tutaj tymczasem sytuacja nie wygląda jeszcze tak tragicznie, jakby się z pozoru mogło wydawać.
射手准备，哈！
Dobra, tu się przebiliśmy, więc możemy biec za tymi łukami.
敌 将已被我 军 斩了。
Tutaj sobie też jakoś radzimy. Im się też amunicja powoli kończy. Mamy to, myślę, że to mamy, tak czy inaczej.
骑兵在此，尽情厮杀，准备开战。
No, tu kawaleria się nawróciła.
马军准备，诛灭敌军，
Dobra.
片甲不留。
Trochę morale mi obniżyli, chyba. Tak, minus 18. Ognia.
加快速度！
O, tutaj cały czas duży blob, powiem szczerze. Czy Trebusz ma jeszcze amunicję? Nie ma. Nikt już nie ma amunicji.
哈！
敌军士兵正在溃逃，
Okej, no przydałaby się kawaleria w tamtym miejscu właśnie.
准备好冲锋了吗？起手就绪，
Więc przerzućmy ją. Częściowo przynajmniej.
注意，上！上！
No nasz bohater sobie nie radzi. Zobaczymy. Niedługo może trzeba będzie uciekać.
你的毁灭将让我喜不自禁。住口！受死吧！实在打不过，我得先行撤退。
Dobra, tam sobie nasza piechota poradziła. Tu wbiliśmy na plecy. Spróbujemy domknąć to okrążenie. Czasem nadciąga kawaleria, ale jest ciągle bardzo daleko.
骑兵注意，
Dobra.
杀光敌军，顽强不屈，起手就绪，冲啊！在，使劲杀！
Jak tam pierwsza linia. Tu się sypie. Nie, no wygraliśmy, wygraliśmy. Myślę, że to wygraliśmy.
哈！敌军士兵正在溃逃，
Nasz bohater też jakoś tam ostatecznie sobie radzi.
尽情厮杀，
Okej, tu coś rozjechaliśmy, dobrze.
加速前进。
Ja bym to przyspieszył powoli, tylko troszkę mnie... Znaczy obawiam się, że ten pojedynek nie uda się tego wygrać. Ajajaj, szarża kawalerii niezbyt dobrym pomysłem była tutaj w sam front.
敌军仓皇逃窜，一群懦夫！我军将领不敌对手，还是走为上计。
Dobra, tu się posypie tak czy inaczej. O, uciekajmy.
跑吧，你这败狗！
Aj, zginął chyba.
我会 报仇的。
No dobra, tutaj wygrane. Mimo strat powinniśmy sobie jakoś z tym poradzić. Czy ktoś jeszcze żyje? Aha, jeszcze ten bohater nie ucieka. Otoczmy go wszystkim w takim wypadku. Sam, kurde, dookoła wrogowie. Jeszcze tłucze skubany. No ktoś zginął chyba. Jeden z naszych dowódców chyba zginął, chociaż głowy nie dam. Może zdążyłem, ten co tam się pojedynkował, może zdążyłem kliknąć, żeby się zaczął wycofywać. Nie, nie jestem pewien. Wszystko niech leci na niego, co tam.
Ubijcie dziada. No wreszcie. Zwycięstwo. Ważne dosyć zwycięstwo.
离胜利又近了 一步。
Tutaj były dwie armie nieprzyjaciela. I możliwe, że on po prostu tutaj w tym rejonie nie ma już niczego więcej, także myślę, że zwycięstwo dosyć istotne. 165 trupów kawaleria, 168 w ogóle no, ci łucznicy, też 165. No kawaleria i... O, 265 trebusz, nie no, naprawdę. Ja mówiłem, że te jednostki są w sumie średnio użyteczne w walce z piechotą, a tymczasem widzę, że to całkiem przyzwoicie wygląda. Najwięcej trupów zrobił ten trebusz z całej armii. No dobra, nic. Całkiem fajnie. Dobra, mamy to.
今日此战乃是大义之胜，
No, przyzwoita kasa, chociaż przy naszych dochodach to nie było jakoś strasznie dużo. Zdobyty ekwipunek. Wciel do armii oczywiście, standardowa procedura.
我们需要如此虎狼之师。
Oni zostali odepchnięci, jasna sprawa. To był Gongsun Zan, to nie było w ogóle Królestwo Song. Okej. Dobrze wiedzieć. No okej, w porządku. Mam stanowisko administracyjne jedno. No i komu się w sumie oddam, tak mi się wydaje. Porządek publiczny plus 2. Więc ona by się nadawała. Porządek publiczny plus 5. 29 lat. No, powiem szczerze, piąty poziom. Zhang Wanshu. Dobra, dajmy ją. Tylko teraz gdzie? Komanderię. Hedong. Tajwan. Tajwan. Myślę, że większy porządek publiczny w tamtej jednej z nowszych prowincji zdecydowanie się przyda. Dobra, czekajcie. Mamy to.
愿闻大人之志，在 下定当赴汤蹈火，不辞万难。
Oj, niedobrze, wszystko poniszczone. <clears throat> Trzeba naprawić. Dobra, ponaprawiajmy. Myślę, że to nie będzie jakiś kosmiczny koszt do poniesienia.
这样行不通。
No tych na pewno trzeba będzie dojechać w pewnym momencie, tylko że jeszcze na razie nie chcę tego robić. Na razie chcę tutaj po prostu przerzucić tą armię i oddać turę.
平 息战乱，
Tak w ogóle zacząłem się zastanawiać, no bo mamy w tym momencie, to jest taki jubileuszowy w pewnym sensie 20 odcinek, więc już naprawdę długo gramy tą kampanię w Trzech Królestwach, no bo 20 odcinków.
还是贸易赚钱快。
Pomoc suwerenowi. Cały proponuję w wojnie przeciwko księstwu Kui. Dobra, może być. Coś tam im zapłacimy, ale zawsze pomoc się przyda.
如此颇 为明智。
20 odcinek. Jeżeli no od poniedziałku do piątku wrzucam odcinki, to tak naprawdę już gramy tą kampanię 4 tygodnie, ponad miesiąc. Więc powiem szczerze, że no powoli, powoli myślę, że trzeba by ją zakańczać. O! Nieżyjący generał Awangarda. Tu mamy strażnika i stratega, więc awangarda była dobrym, dobrym wyjściem. Ma Chong.
A dajmy go. Młody dosyć. Królestwo Liang. Święto Labadżie, czy jakkolwiek. Porządek publiczny zwiększony. Chen Chao z przyczyn naturalnych zginął. Okej, wszystko jasne. Tutaj nam się wdarła jakaś armia? Nie, oni cały czas wiszą tutaj.
不可 能这样做。
No nic, powoli, spokojnie, na razie nie musimy ich wcale cisnąć.
我已归来，
Tutaj mamy Królestwa Song, kolejną armię, tylko że w miasteczku, mamy całkiem pokaźny garnizon, więc oni tutaj nas na razie raczej nie zaorają w żaden sposób.
大人，愿一切安好。
Będziemy to dalej rozbudowywać. Tu mamy dwie armie. Jedna już w tym momencie rusza tam, gdzie jest jej miejsce, czyli na północ, na Yanmen Tartak.
势 如 狂澜，正在行进。
Tartak, garnizon. O, żeż ty, duży garnizon.
今天不行。
Musimy podeprzeć na pewno tą armią, więc na razie się wstrzymamy.
召 集商贾，我要视察一下他们的货物。
Zobaczymy, co tutaj się dzieje. Dobra, ulepszymy to.
告诉众人，我回来了。
Dobra, raz, druga armia, trzecia, czwarta. Cztery armie tu są. Gdzie jest piąta? Piąta jest w środku naszego państwa. Będzie ewentualnie odpowiadała za reagowanie na jakieś bunty żółtych turbanów czy coś w tym stylu. Ale...
心 如 利刃。
No i niech sobie tam w sumie funkcjonuje. Ale chciałbym zrobić armię numer 6. Xiche, czemu nie? Zadania w ogóle jeszcze mogę przydzielać, tylko że nie mam ludzi do zadań. Stwórz armię. Zrobimy sobie kolejną armię. Może być tak. Może być ten gość. Wydaje się w porządku.
保持镇定，
Zatwierdźmy.
身心再度融为一体。
Dowerbujmy mu jeszcze jakąś piechotę. Tych z szablami gości, bo ich w sumie całkiem lubię. Całkiem elitarna piechota na pierwszą linię. Do tego dodajmy mu jeszcze kolejnego dowódcę. Zushi. Koszt większy utrzymania świt do korupcji. O. Ale myślę, że nie będzie taki najgorszy. Nie będzie żadnym administratorem, więc jakoś go może przeżyjemy. Dobra, weźmy jego.
居安思危，未雨绸缪。
Jemu dodajmy jakąś kawalerię na pewno. I na zakończenie jeszcze... Aj, no strateg by się przydał z katapultami, ale widzę, że się nie da rady tego.
Dobra, weźmy tego, to jemu trzeba by dać kawalerię, szczerze mówiąc.
开战！
Więc może jemu wrzućmy troszkę strzelania. A temu dajmy kawalerię. Oczywiście dwa razy tą. O, tu mamy jakąś mega elitarną kawę. Dobra, dajmy tą mega elitarną kawę. No i armia numer 6 się w takim razie robi. Najwyższy zarządca zginął. Zmarł w zasadzie, zginął śmiercią naturalną, tak bym to ujął. Zobaczmy, kto ma najniższe zadowolenie i kogoś tam wciśniemy na to stanowisko. Takie synekury. Nie no, wszyscy mają całkiem duże zadowolenie. I przypuszczam, że każdy będzie dawał dokładnie te same bonusy. Więc pytanie, kogo by tu wcisnąć? 38, 26. Dobra, Guan Lianga można wcisnąć chyba. Miał żółte zadowolenie, ewentualnie tego. He Chou. Tylko że on stary. Dobra. Guan Lianga tam wciśnijmy. Tak, ktoś tutaj nam awansował. Zhao Dan. No zapasów. Dobra. Pancerz wszystkich jednostek piechoty, czemu nie? Oddajmy turę. Zobaczmy, co się będzie działo. No właśnie, i tak jak mówię, no jest 20 odcinek i trzeba by, myślę, że powoli tą kampanię jakoś tak kierować ku końcowi. A tymczasem, no nie wiem, nam pomoc w wojnie przeciwko Jin Youngman.
欲 成 大业，必 有盟友相助。
Jasne, przyjmiemy, to nasz wasal.
足下深思熟虑，英 明 决断。
A tymczasem właśnie nie wiem, czy to rzeczywiście jest bliżej końca, więc nie wiem, czy na najbliższym strumyku nie zrobimy sobie po prostu tej kampanii i nie będziemy jej jakoś kończyć. Czy coś w tym stylu. Gongsun Zan zginął. Okej, na żółte turbany. Zacieśnienie relacji. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Okej, jak wygląda sytuacja z tą naszą szóstą armią? Nie najgorzej. Ich przerzućmy jednak na razie w kierunku jakiegoś lepszego miejsca troszeczkę.
把谋士叫来，召集商贾，我要视察一下他们的货物。
Na przykład w stronę tutaj.
统 一行进。
Tak jest. Oni zanim dotrą, to jeszcze oczywiście sporo czasu minie. Ziemia rolna. Wyślijmy kolejną armię.
正在行进。
Właśnie w stronę ziemi rolnej. Henaj.
天下宿命，尽在 我等。
Prowincji Henaj. Okej, tu jest kolejna armia.
不行。
Ziemia rolna tymczasem ma garnizon spory, aczkolwiek jeżeli się zgrupujemy, to jest spora szansa to wygrać.
人心再度融为一体。
Tylko że oni mogą nam Yu teraz zaatakować, <laughs> więc zobaczymy, jak tutaj się sytuacja rozwinie. No i powoli trzeba będzie kończyć ten odcinek dzisiejszy. To nam otworzy drogę do jakiejś lepszej kawalerii, może być.
你不用怕我们。
Pakt o nieagresji. Królestwo Shuhan podpisze z nami. Chyba się zgodzę.
Czyż Liu Yu nie toczy z nimi wojny przypadkiem? Z nimi mam dobre relacje zasadniczo, ale nie, dobra, na razie się nie zgodzę. Nie zgodzę się na razie.
那 就如此吧。
Zobaczymy. No bo tak jak mówię, mam z nimi dobre relacje, chyba nie powinni nas zaatakować. Patrzcie na to, dwie armie Królestwa Song tutaj są w pobliżu, więc będzie ciężko. No jednak to jest cały czas mocna frakcja, mimo że tak zostali zaorani tutaj w przeciągu ostatnich tur, to i tak naprawdę są naprawdę mocną frakcją. Dobra, wchodzimy tam na północ.
把谋士叫来，
Już teraz bez wahania musimy zakończyć sprawę z tą frakcją.
心怀中正，莫要急躁，释放怒 火吧，为天下 黎民。
No i próbujemy zająć ten tartak. Mam nadzieję, że automatycznie da radę. Tak, da radę. Zażądam kapitulacji? Nie, nie zgodzą się, więc delegujemy. Straty będą pewnie spore jednak.
下之于地，上参于天。
Tak, straty są spore. No ale okej, przynajmniej sprawa załatwiona, okupujemy ten region.
只有稳固发展，人们才会 交 口称赞，为天下苍生效力。
Możliwe, że frakcja została zaorana. Tak, chyba frakcja została zaorana. Dobra, i drugą armię wycofajmy. Armia numer 6 rusza w kierunku Shandong, Shangdang, okej.
正在行进，
No i oni tu wkroczyli, kurde.
沟通有无，
Oni tu niewiele zrobią. Myślę, że garnizony, każdy garnizon sobie z nimi pewnie poradzi.
我绝不动摇。我 军必胜。
Wycofajmy się do Je. A druga armia...
高级商贾，我要视 察 一下他们的货物。
Tak, mogę zająć teoretycznie ziemię rolną, bo dam radę, tylko że będę mocno obity i wtedy jest duże prawdopodobieństwo, że mnie tu zniszczą.
扫 清六合，
Więc na razie nie. Na razie trzymajmy tę armię razem po prostu, żeby się przeciwstawić jakoś tej agresji tutaj.
真是无知匹夫！这 样行不通。
I ewentualnie stąd przyjdzie ta szósta armia i wesprze nas tutaj i liczebnie ich jakoś powinniśmy załatwić. Dobra. Ogniste strzały, zawsze mile widziane. Bao Zun jeszcze awansował. Dobra, biorę trochę na pałę, powiem szczerze, ale już jest tyle tych postaci. O, jeszcze tutaj. Odporność na szarże, może być. I oddajmy turę na razie. Zobaczymy, co się tam jeszcze stanie.
尔等称孤称王，故 令天下 大乱，
Królestwo Song znowu chce pokoju. Wymiana terytorium jeszcze. Żądają ode mnie jakichś terytoriów. Oczywiście odrzucimy.
真是无礼。
Tak, obrażamy nas. No ale Mai jeszcze pamięta, jak zatłukliście jego matkę podczas bitwy i to okej, no to jest problem. Rzecz w tym, że garnizon mi nie pomaga, to szkoda. Kolejna duża bitwa, no, którą musimy rozegrać, którą pewnie wygramy, chociaż oczywiście nie jest to wcale takie pewne, no ale musimy to zrobić już na kolejnym odcinku. Także dzięki serdeczne za oglądanie, do zobaczenia, czołem!